Witam Was podczas kolejnego nagrania niemiecki z Centrum Kształcenia Online. E, oczywiście, jeżeli ktoś dzisiaj po raz pierwszy spojrzał na naszą stronę lub dopiero odkrył istnienie Centrum Kształcenia Online, no to jak najbardziej zachęcam do obejrzenia poprzedniego naszego nagrania, które dotyczyło idiomów. Natomiast dzisiaj powiemy króciutko o rodzajnikach w języku niemieckim, w jaki sposób ułatwić sobie ich naukę i po co w ogóle Niemcy mają coś takiego jak rodzajniki. No i teraz, jeżeli byśmy chcieli faktycznie zastanowić się, jaki jest cel istnienia rodzajników, no to możemy posłużyć się tutaj porównaniem z językiem polskim. W języku polskim rzeczowniki odmieniamy poprzez zmianę końcówek. Czyli możemy powiedzieć, ja idę do mamy, rozmawiam z mamą, będę widziała się właśnie z mamą i tak dalej. Czyli ta końcówka rzeczownika się zmienia zgodnie z przypadkiem. Natomiast w języku niemieckim odmiana rzeczownika wygląda inaczej, to znaczy odmienia się sam rodzajnik, natomiast forma rzeczownika zostaje z reguły niezmienna. Nic tam nie, nie musimy y, zmieniać i dlatego właśnie Niemcom potrzebne są te rodzajniki. Poza tym, tu dobra wiadomość, w języku polskim mamy do czynienia z siedmioma przypadkami, natomiast w języku niemieckim mamy przypadki tylko cztery, a tak naprawdę używa się trzech, bo jeden z nich, genitiv, jest praktycznie już bardzo rzadko używany, jedynie w jakichś może oficjalnych sytuacjach. W języku potocznym raczej go nie spotkamy. No i teraz dlaczego jest istotne to, żeby uczyć się rodzajników? Ponieważ w większości nie jesteśmy w stanie pokierować się językiem polskim albo sami wymyślić, jaka będzie forma tego rodzajnika, więc żeby nie popełnić błędu, żeby nie odmienić go niewłaściwie, musimy się uczyć słówka, czyli rzeczownika z rodzajnikiem i najlepiej z liczbą mnogą, bo te liczby, te liczby mnogie oczywiście też są różne. Możemy sobie tutaj troszkę pomóc, czyli jest kilka zasad, które warto znać, jeżeli chodzi o rodzajniki, jeżeli się ich uczymy, które ułatwiają nam naukę tych rodzajników. No i ja je tak pogrupowałam na poszczególne elementy. No i pierwsza, tak, pierwsza taka zasada, pierwszy element, który może nam pomóc, to rodzajnik określa z reguły płeć biologiczna. Oczywiście nie zawsze to się sprawdza, ale z reguły tak. Gdybyśmy chcieli jakimś przykładem się posłużyć, mężczyzna jest rodzaju męskiego, więc po niemiecku rodzajnik to będzie der Mann. Kobieta rodzaju żeńskiego die Frau. Nauczyciel, nauczyciel der, der Lehrer, czy die Lehrerin. Student znowu on, der Student. Studentka, die Studentin. I tu warto jeszcze um, pamiętać o jednej zasadzie, która nam się przyda. To znaczy, jeżeli chcemy powiedzieć, Na przykład jakiś zawód, czyli mówimy lekarz, lekarka, producent, producentka, no to te zawody, które odnoszą się do kobiet, z reguły mają końcówkę in, tak? Czyli jest der Produzent und die Produzentin, der Architekt und die Architektin. Więc to jest pierwsza rzecz, która nam ułatwia naukę rodzajników, jeżeli pamiętamy o tym rodzaju biologicznym. Druga sprawa, która może nam pomóc, to rodzajniki rozpoznajemy też po konkretnej końcówce. No i teraz e, najłatwiej chyba jest z die, bo tu jest najmniej wyjątków. No, jakie końcówki nam wskazują e, na rodzajnik die? Na pewno końcówka ung, na przykład die Wohnung, czyli mieszkanie. Tak samo na pewno końcówka heit, die Krankheit, czyli e, choroba. I teraz w liczbie mnogiej, jeżeli mamy takie końcówki typu ung i heit, czy jeszcze o których będziemy zaraz mówili inne keit i schaft, zawsze w liczbie mnogiej rzeczownik będzie miał E N końcówkę, tak? Czyli jeżeli mamy die Wohnung w liczbie pojedynczej, to w liczbie mnogiej będziemy mieli die Wohnungen. Jeżeli mamy die Krankheit i chcemy zrobić liczbę mnogą choroby, die Krankheiten. Tak samo końcówką, która wskazuje na die, jest keit, czyli przykład Möglichkeit, możliwość. Dodajemy sobie końcówkę w liczbie mnogiej, Möglichkeiten. Końcówka, która wskazuje na die, to również schaft, czyli die Freundschaft, czyli przyjaźń. Jeżeli chcielibyśmy stworzyć liczbę mnogą, znowu dodajemy końcówkę E N. Teraz przejdźmy do das. Kiedy stosujemy das, czy po jakich końcówkach możemy rozpoznać? Na pewno końcówki chen i lein. One w ogóle bardzo często występują jako zdrobnienia w języku niemieckim, ale na pewno wskazują nam na rodzajnik das. No i gdybyśmy chcieli się posłużyć przykładem, do chen das Mädchen. No i teraz jeżeli wiemy, że końcówka chen zawsze nam wskazuje na rodzajnik das, rozumiemy, dlaczego dziewczyna, czyli das Mädchen, jest właśnie rodzajnika das, a nie die. Jeżeli chodzi o przykład do lein, na przykład może być Fräulein. Dosłownie y, będzie to tłumaczone jako panienko, ale jeżeli jesteśmy w restauracji i na przykład y, chcemy, żeby obsłużyła nas kelnerka, no to w ten sposób wołamy. Mówimy Fräulein. Inną końcówką, która wskazuje na das, jest ment, na przykład Argument czy element, tak? To również będzie wtedy rodzajnik das. Później mamy der. Jakie końcówki wskazują na der? Końcówka or, na przykład der Motor, der Autor.
Większość rzeczowników zakończonych na E R również jest rodzajnika der, chociaż tutaj nie wszystkie, więc trzeba być ostrożnym, ale trzeba przyznać, że większość, na przykład der Fernseher, czyli telewizor, der Staubsauger, czyli odkurzacz. No i końcówka ich, czyli der Teppich na przykład, czyli dywan. I kolejnym takim elementem czy grupą, o której warto pamiętać, to fakt, że rodzajniki rozpoznajemy też po znaczeniu. Czyli warto sobie zapamiętać, że dni tygodnia, pory roku, miesiące czy kierunki świata na pewno będą rodzajnika der. Tak samo jakieś nazwy własne statków. Powiedzmy, jeżeli chcemy powiedzieć Titanic, to będzie die Titanic. No i takim jednym z też ważniejszych elementów, które ułatwiają nam naukę rodzajników, jest zasada, że wszystkie tak zwane czasowniki, które podchodzą od rzeczownika, tak zwane odrzeczownikowe, zawsze będą rodzajnika das. Czyli jeżeli mamy czasownik essen, czyli jeść, i chcemy zrobić od tego rzeczownik jedzenie, będzie to das Essen. Tak samo jeżeli mamy trinken, pić, i chcemy od tego zrobić rzeczownik, picie, będzie to również das Trinken. Oczywiście to są tylko wybrane zasady dotyczące rodzajników w języku niemieckim, ale warto je sobie zapamiętać i ułatwić sobie poprzez to naukę tych rodzajników. Także dziękuję za dzisiejsze nagranie i zachęcam do kolejnego nagrania, żeby je obejrzeć. Pojawi się na naszej stronie za jakiś czas, za tydzień lub dwa, więc zachęcam do śledzenia naszej strony. Dziękuję, do widzenia!